To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go spożywa, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Umiłowani bracia i siostry, przytoczone słowa Chrystusa wyjaśniają sens uroczystości Bożego Ciała. Sprawujemy Eucharystię, pożywamy chleb, który z nieba zstąpił. Adorujemy Najświętszy Sakrament i ukazujemy całemu stworzeniu, niosąc go w procesji. Nasz głos przebija się z trudem przez świat spragniony manny, tak jak kiedyś podczas wędrówki Żydów przez pustynię. Świat spragniony manny, która jednak w przeciwieństwie do Eucharystii nie daje życia wiecznego, nie daje nieśmiertelności. A jeśli ten świat nas jeszcze toleruje, to usiłuje wmówić, że z powodu pandemii czy innych ważnych powodów wystarczy obejrzeć lub wysłuchać transmisję, która z drugiej strony jest dobrodziejstwem dla osób, które nie mogą być dzisiaj tutaj razem z nami z powodu zdrowia, niedołężności, zajmowania się chociażby dziećmi. Otrzymaliśmy na szczęście, jak mówi święty Paweł, ducha, który jest z Boga dla poznania darów Bożych. I pomimo uciążliwych restrykcji sanitarnych nałożonych przez władze, pozostajemy blisko Chrystusa, Chrystusa skrytego w hostii. Wierzymy, że nie ma większego skarbu na ziemi, nie ma większej świętości niż ten kawałek chleba, który jest ciałem samego Boga, stąd Boże Ciało. Pragnę Wam, najdrożsi, podziękować za Waszą wierność, której wyrazem jest uczestnictwo w dzisiejszej uroczystości, we mszach świętych, w niedzielę i święta. Dziękuję kapłanom, którzy zwiększyli liczbę celebracji w parafiach oraz ofiarnie śpieszą z komunią świętą do osób starszych i chorych.
Pragnę jednocześnie wyrazić wdzięczność duchownym i wiernym świeckim za wielką troskę o świątynię naszej diecezji, o świątynię, w których mieszka Chrystus. Dzięki waszym ofiarom, dzięki waszym staraniom oraz pracy rąk, drogie siostry i bracia, te świątynie wychwalają Boga swoim pięknem, będąc zarazem znakiem Jego obecności pośród nas. Wasz przysłowiowy wdowi grosz jest wyznaniem wiary. Każda świątynia jest przecież czymś w rodzaju wielkiej monstrancji, uniesionej wysoko, aby wszyscy widzieli Pana Jezusa, który błogosławi i daje nadzieję. Monstrancja, od monstrare, ukazywać. Każdy kościół mówi o Chrystusie. Dlatego widzę w dbałości o kościoły głęboką wiarę w Eucharystię, w rzeczywistą obecność Chrystusa pod postaciami chleba i wina. Bo przecież gdybyśmy nie wierzyli, że On jest obecny naprawdę, rzeczywiście w Eucharystii, to wystarczyłby jakiś namiot, jakaś hala sportowa czy plac. A my dbamy o świątynię, bo wierzymy, że są one domem Bożym. Nie możemy ulegać osobom i środowiskom, które pod hasłem wolności i wygodnego życia próbują odwrócić nasz wzrok od Boga. Używają różnych metod, jak komuniści w minionej epoce, żeby wzbudzić niechęć do religii. Nie, nie wahają się profanować największych świętości, zakłócają nabożeństwa w świątyniach czy malują na nich wulgarne hasła. Dyskredytują autorytety, zaczynając od świętego Jana Pawła drugiego i prymasa tysiąclecia kardynała Stefana Wyszyńskiego. W jakim celu to robią? Bo to nie jest przypadkowe. W jakim celu to robią? Obrzucają błotem Jana Pawła. Bo chcą, żebyśmy czuli się mali, bezbronni, bez twarzy, bez tożsamości. Bo wtedy zrobią z nami to, co zechcą. Dlatego nie możemy odrywać oczu od Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. On mówi bowiem o, wol- o wielkości człowieka stworzonego na obraz i podobieństwo Boga. Przypomina o naszym prawdziwym powołaniu do królowania w niebie razem z Nim i daje siłę, abyśmy to powołanie mogli zrealizować. Paradoksalnie Prawdę tę wypowiedział naturalnie w innym sensie, nie chciałbym być źle zrozumiany, ateistyczny filozof Ludwig Feuerbach, mówiąc, że człowiek staje się tym, co zje. Aby być podobnym do Pana Jezusa, nie wystarczy jednak pobożne uczestnictwo we mszy świętej, komunia święta, uczestnictwo w procesji. Przyjmując oraz adorując Chrystusa w Eucharystii, powinniśmy otworzyć się na Ewangelię. To jest droga prowadząca do zbawienia, a zarazem droga do wypełnienia naszego życia miłością, której Eucharystia jest najwyższym, największym, najwspanialszym wyrazem. Kiedy Pan Jezus mówi do apostołów podczas ostatniej wieczerzy, to czyńcie na moją pamiątkę, zwraca się jednocześnie do każdego z nas, zachęcając, abyśmy kochali jak On. Wówczas Komunia Święta przyjęta w Kościele stanie się komunią w codziennym życiu, stanie się wspólnotą miłości. Takiej miłości potrzebujemy we wzajemnych relacjach, w rodzinach, w miejscach pracy, w polityce. Bez niej rządowe programy walki z kryzysem wywołanym pandemią, chociaż ważne i potrzebne, ale bez miłości te programy pozostaną jedynie rzuceniem koła ratunkowego temu, kto konie, temu, kto tonie. Ale nie wystarczy rzucić koło ratunkowe, jeśli ktoś zna trochę wodę, jezioro i rzekę. Nie wystarczy rzucić koło ratunkowe. Trzeba jeszcze wyciągnąć tego, kto się topi. A tu już potrzeba współdziałania. A to współdziałanie wynika z miłości, bo chcemy pomóc drugiemu człowiekowi. I właśnie Eucharystia daje nam siłę i motywację, żeby kochać, kochać, a nie tylko mówić o miłości. Adorujmy więc najdrożsi Chrystusa pod postacią białej hostii i przyjmijmy Jego błogosławieństwo. Niech Pan Jezus przemienia zawsze nasze serca. Amen.